Hejka, hejka kochani, ja chciałam się podzielić z Wami dzisiaj moim zamówieniem lipcowym, co ja sobie tutaj zamówiłam. Każdego miesiąca zawsze coś zamawiam sobie innego, ponieważ nie kumuluję tych produktów, bo one są wystarczająco gęste, są to koncentraty, to po prostu no, nie ma co kumulować. Oczywiście pewnie, że są zestawy, gdzie wychodzą taniej. Można sobie zamówić zestawy i gdzieś tam komuś albo dać w prezencie, albo po prostu no, żeby sobie wykorzystał, wypróbował nasze produkty. Co ja sobie teraz zamówiłam? Zamówiłam sobie szampon Afinia. Ten szampon akurat jest dla mnie rewelacyjny, ponieważ no, daje objętość włosom. Jak widzicie, ja mam bardzo cienkie i mało tych włosków. Także no, szamponik jest rewelacyjny, już niestety już jest użyty. Następnie nasze tabletki Melabrief. Mam koszulki, które tak naprawdę no, nie mogę niczym wybawić, bo gdzieś te plamy są już tak wżarte, że po prostu ani prespot nie dawał bardzo rady. Dał, ale nie aż tak, jakiego oczekiwałam efektu. Także po prostu zamówiłam sobie te tableteczki i powrzucam sobie te białe koszulki, żeby to wszystko doszło do swojej normy. Renew. U mnie w domu podstawa Renew. W tej chwili mam akurat body wash, czyli pod prysznic. Jak również no, balsam to po prostu jest rewelacyjny, to tam kto używa, to już doskonale wie. Do naszej pasty do zębów skończył mi się właśnie płyn do ust, także domówiłam sobie oczywiście też płyn do ust, gdzie tak naprawdę w sklepach stacjonarnych nigdzie nie kupimy z takim składem, bo oczywiście są, ale są tylko mięta i to gdzieś tam jakieś takie żrące, bardzo ostre. Tutaj jest dodatek nawet jeszcze cynamonu, mięta pieprzowa, także no po prostu bardzo łagodny, a bardzo odświeża. Polecam. Mela Magic, Mela Magic, no to po prostu jest też niezastąpiony w domu. Na tłuszcz, do zmywania podłogi, do praktycznie użytku różnych, różnych rzeczy. Ale przede wszystkim garki, garki, przede wszystkim garki. Jeżeli gotujecie w garkach, no to one wiadomo robią się gdzieś tam od spodu jakieś tłuste i ten tłuszcz tak osiada, że to się gdzieś tam wżera w te garki. Mela Magic po prostu radzi sobie z tym rewelacyjnie.
Co ja mam jeszcze? A prespot oczywiście, prespot musi być, bo bez niego w domu to też nie ma, zawsze gdzieś tam jakaś plamka się znajdzie. Mam większy, ale mam oczywiście też i mini. Mini dlaczego? Dlaczego taki mały? Ponieważ zabieram go ze sobą. Nawet jak jadę do pracy, mam go przy sobie, bo no gdzieś tam na śniadaniu, na przerwach można sobie coś tam poplamić, tak? Także nawet ostatnio dziewczyna jadła truskawkę, koleżanka tu jadła truskawkę i poplamiła sobie fartuch. I ja tak nic nie mówiąc, po prostu wyjęłam go z torebki i mówię: daj Ola, ja ci w tym pomogę. Posmarowałyśmy kilka razy, pociągnęłam jej po fartuszku i plamka zniknęła. Ona po prostu była w szoku, że coś takiego tak może zadziałać. Powiedziała, że to jest po prostu cud, że no magia, magia. Ola mówi, to jest magia, Gosia. Co ja tutaj jeszcze mam? Solugard. Właśnie będę go rozrabiać sobie w butelce, ponieważ jest tutaj dodatkowa butelka do tego ze spryskiwaczem. Jest taka pompeczka. Ja go sobie rozrabiam i po prostu nie myję warzyw, owoców pod bieżącą wodą, czy nawet wszystkie blaty w kuchni, czy deski, cokolwiek, myję właśnie tym Solugardem, bo jest to środek bakteriobójczy. On w ogóle wygrał, jak weszła korona, to wygrał pierwsze miejsce jako najwyższej jakości środek bakteriobójczy, także też również bardzo go polecam. Jest to oczywiście też koncentrat. Rozrabiamy sobie, tutaj jest miarka na tej butelce, także tutaj sobie rozrabiamy, tutaj jest napisane na samym dole 12 razy, 6 razy, 4 razy i 2 razy. Jeżeli czym więcej, tym jest mocniejszy. Jest też rewelacyjny. Kamyczek. Kamyczek, który pozwala mi utrzymać łazienkę w czystości. Płytki po prostu spryskuję, też mam taką dodatkową buteleczkę. Rozrabiam sobie ten kamyczek, popryskam po płytkach, zostawiam na jakąś chwilkę, przejadę gąbeczką, spłuczę wodą i są pięknie świecące, nie trzeba tam szorowania i tak dalej. Co ja tutaj jeszcze mam?
Mam Shell Confident, czyli pod pachy. Rewelacyjnie utrzymuje delikatny zapach. Jest zabezpieczony. Także zdejmuję sobie to, wykręcamy i tyle, ile potrzebuję, tyle po prostu sobie go używam. Wykręcam, jeżeli użyję, zakręcam go z powrotem, zamykam i gotowe, nic się nie dzieje. Wszystkie nasze produkty są bardzo fajnie pozabezpieczane. Tak jak tutaj widzicie, akurat Solugar już mam otwarty, bo chciałam go właśnie rozrobić, ale mówię, najpierw Wam pokażę, co sobie zamówiłam. Ale pokażę Wam na przykładzie Mela Magica. Każdy produkt jest zabezpieczony, żeby w transporcie po prostu nic się nie działo, nic się nie powylewało i tak dalej. Co ja tutaj jeszcze mam? A, nasze ulubione pomadeczki. Akurat ja sobie wzięłam miętową i waniliową, czyli mam dwa rodzaje, nie trzy. Jest jeszcze czekoladowa, ale to już jeszcze czekoladową mam, także po prostu zamówiłam sobie tylko miętową i waniliową. No i co? I nasz Renew, czyli nasz wspaniały balsam Renew. Mam go w dniu dzisiejszym w takiej malutkiej tubce, bo mi się pokończyły te mini. Dlatego zamówiłam sobie tą mini, bo no jednak duża do torebki to tak nie bardzo. A tą zabieram ze sobą do pracy, czy gdziekolwiek jadę, zawsze mam go przy sobie. Ja po prostu bez niego nie potrafię utrzymywać skóry tak, jak powinna być. Ja po prostu mam suchą skórę, dość mocno suchą skórę i używam go codziennie. A ten malutki używam go po prostu w pracy, do rąk, bo no akurat pracę mam taką, że wysuszają mi się dłonie. Także też również polecam i te mini. I co, na tyle. No, co tutaj mam jeszcze pompeczkę, jeszcze zamówiłam sobie mydełko, piankę, mydło w piance. No akurat nie mam go tutaj przy sobie, bo już jest używane w łazience. Już nie będę po nie szła. Kto zna to mydło, to wiecie, dziewczyny, o których mówię. Jest też rewelacyjne, do tego jest właśnie taka pompeczka. Nie wiem, dlaczego przysłali mi dwie, ale jedna niech będzie w gratisie. Będzie zamówione w następnym miesiącu inny zapach. To po prostu no, już nie będę zamawiała pompki, tylko pompka już będzie. Cóż więcej. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Polecam, z całego serducha polecam nasze produkty. No i co? No i zapraszam. Zapraszam do kontaktów, zapraszam do korzystania z naszego sklepu, do korzystania z tych produktów, bo są po prostu rewelacyjne. Po prostu polecam z całego serca. Dlaczego? Dlatego, że ja ich używam i ja wiem, że nie daję nikomu czegoś złego. Nie polecam nikomu jakiegoś bubla, tylko polecam produkty, które tak naprawdę sama używam, z których jestem bardzo zadowolona i z których się po prostu z innymi chcę nimi podzielić. Żeby każdy mógł sobie wypróbować, każdy mógł kupować produkty zdrowe, a nie chemiczne, ponieważ no, tej chemii mamy naprawdę bardzo dużo. Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, tych, co już są w sklepie, w naszej firmie, co korzystają z naszego sklepu, kupują nasze produkty, korzystają z produktów. Jak również zapraszam i polecam tym wszystkim, którzy jeszcze ich nie wypróbowali. Kochani, macie szansę. Macie szansę wypróbować te produkty, a wierzę w to, że zakochacie się w nich. Zakochacie się i nie będziecie chcieli już używać niczego innego. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia. Miłego dzionka życzę. Pa, pa.